Dzień dobry, szczęść Boże, moi drodzy. Dzisiaj uroczystość Wszystkich Świętych, pierwszego listopada, więc tak jak zapowiadałam, dzisiaj możemy zacząć. Jest fajna data pierwszego listopada, czyli uroczystość Wszystkich Świętych, Pompejankę, która trwa pięćdziesiąt cztery dni, więc zakończymy ją dokładnie dwudziestego czwartego grudnia, czyli Wigilię. Myślę, że to są bardzo fajne klamry czasowe na rozpoczęcie i zakończenie, i zakończenie tej modlitwy. Zdecydowałam, że też dzisiaj będę odmawiać kolejną Pompejankę. Odmawiam tę rozpoczętą pierwszego października, ale stwierdziłam, że niestety jeszcze jedna jest intencja, która wymaga tego, żeby ją jak najszybciej omodlić, więc zdecydowałam się, nie wiem, czy mi się uda, ale najważniejsze to jest próbować. Na szczęście w listopadzie będę miała sporo więcej czasu. Wiem, że niestety u Was pewnie tak nie jest, ale na szczęście albo nieszczęście żyję w takim rytmie, że ten czas pracy naprawdę intensywnej, czasochłonnej, energochłonnej się skończył u mnie, a teraz w listopadzie będzie taki oddech, więc stwierdziłam, że może właśnie to jest dobry moment, żeby drugą Pompejankę odmówić. To jest bardzo trudne, więc jeżeli ktoś z Was, kiedyś odmawiałam, nawet mówiłam trzy Pompejanki jednocześnie, a to jest bardzo trudne, bardzo e, męczące, takie w sensie fizycznym nawet, więc to, że jeżeli ktoś nie da rady, to naprawdę e, to wcale nie świadczy o tym, że coś jest z Wami nie tak. Zacznę odmawiać, jeżeli mi się nie uda, to najwyżej trudno. Najważniejsze jest po prostu próbować. Ale namawiam tych z Was, którzy może, nie wiem, przerwali, może chcieli zacząć, szukali odpowiedniego dnia, to może dzisiaj zaczniecie, skończycie Wigilię, na gwiazdkę sobie wmodlicie jakiś cud. Co Wy na to? Życzę Wam jeszcze raz pięknej uroczystości Wszystkich Świętych, pełnej zadumy, refleksji, spotkań z najbliższymi. To na tyle. Szczęść Boże.